Gości, pan Tomasz Grzegorczyk. Janku, oddaję Ci głos.
Witam na konferencji prasowej i witam trenera gości i proszę o komentarz po meczu.
No na pewno tu nie jest łatwo na suchych stawach wywieźć punkty i Hutnik pokazał z renomowanymi drużynami z drugiej ligi, że potrafi grać u siebie, choćby zwycięstwo z Ruchem Chorzów. Śląsk też nie miał tutaj łatwo, jeżeli mówimy o tym ostatnim czasie. Dlatego troszeczkę zmieniliśmy granie po dwóch porażkach. Na pewno my też potrzebowaliśmy punktów, żebyśmy mieli kontakt cały czas z tą czołówką. I dzisiaj nastawiliśmy się tak od początku troszkę bardziej na defensywę i stanęliśmy w takim ustawieniu kompaktowym. Wiedzieliśmy, że przy ataku pozycyjnym zespół Hutnika będzie popełniał błędy i my będziemy starali się je wykorzystać. Skupiliśmy się bardziej gdzieś, jeżeli chodzi o budowanie też na zagraniu dłuższym podaniem i zebranie drugiej piłki. No i to przyniosło skutek, że byliśmy groźni w pierwszej połowie, bo moim zdaniem 2-0 pierwsza połowa, ale tych sytuacji było zdecydowanie więcej. No a druga połowa troszeczkę, można powiedzieć, odmienna. Trener gospodarzy przedstawił zespół, zagrali innym ustawieniem. Zaryzykował, zagrali bardzo odważnie, bardzo zdecydowanie. Troszeczkę nas w pewnych momentach zdominowali, ale mówiłem swoim chłopakom, że będzie taki czas, że trzeba przetrwać drugą połowę, że Hutnik ma bardzo fajnych, wyszkolonych technicznie dobrze zawodników i to jest moment, który trzeba przetrwać w defensywie, dobrze popracować, wyprowadzić jedną kontrę. No ja uważam, że klasyczna, wzorowa kontra przy trzeciej bramce Szymona Stanisławskiego dała nam troszkę więcej luzu i spokoju i w konsekwencji praca drużyny dzisiaj i to, co gdzieś w ostatnim tygodniu sobie założyliśmy, dzisiaj przyniosło efekty, że mamy 3 punkty. Jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Proszę o zadawanie pytań.
Nie mamy żadnych pytań, tak więc dziękuję za udział w konferencji.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję, do widzenia. Cześć.
Dziękuję.
Cześć.
Gospodarzy i proszę o komentarz na temat meczu.
Dzień dobry, witam serdecznie. Trudno się mówi o takich meczach, ale trzeba się z tym zmierzyć. Myślę, że dzisiaj zespół gości nas wypunktował jak, że tak powiem, takiego nowicjusza trochę i dlatego jestem bardzo zły, bo scenariusz przed meczem zakładaliśmy zupełnie inaczej. Myślę, że przespana nasza połowa, w naszym wykonaniu pierwsza połowa przede wszystkim jakoś tak trochę bojaźliwie podeszliśmy do tej gry i z tego jakieś tam błędy się przytrafiły Przy stracie piłki sytuacja jedna, druga, gdzieś no, dwie bramki i mecz praktycznie ustawiony. Myślę, że zakładaliśmy mocne wejście i bardzo agresywną grę, tego trochę nam gdzieś zabrakło i dopiero w drugiej połowie, jak już nie mieliśmy nic do stracenia, zespół znowu pokazuje, że potrafi grać w piłkę i potrafi kreować sytuacje. Jasne, jedna z kontr gości zakończyła się bramką i przegrywamy 3-0. Taki mecz, myślę, który jest wynikiem dość wysokim, ale i na pewno bolesnym, na pewno. Natomiast my myślę, że gdzieś z przebiegu tej drugiej połowy jakieś tam te sytuacje mieliśmy i na jakąś jedną bramkę zasłużyliśmy. Natomiast wiadomo, życie jest takie, że przegrywamy 3-0. Martwi mnie tylko to i o tym zespołem na pewno będziemy rozmawiać, że zaczynamy grać po tym, jak już praktycznie nie ma co odrabiać, w cudzysłowie mówiąc, chociaż sytuacje w piłce nożnej są takie, że 2-0 też się da odrobić. Nam brakło tej jednej bramki, dążyliśmy do niej, mieliśmy kilka sytuacji, kilka strzałów gdzieś tam z okolicy 16 metra, to nie chciało wpaść. Jedna poprzeczka, no i rywal skontrował, kończy się 3-0. Na pewno nie tak zakładaliśmy sobie pożegnanie się z naszymi kibicami, za to im bardzo dziękujemy, bo pomimo wyniku i naszej takiej właśnie chimerycznej gry w pierwszej połowie słabej, uważam bardzo słabej, w drugiej trochę lepszej, dopingowali nas i przykro nam, że dzisiaj no niestety nie sprawiliśmy im jakiejś takiej miłej niespodzianki, ale tak jak powiedziałem, został nam jeszcze jeden mecz, musimy się zregenerować, musimy ze sobą porozmawiać na pewno i szukać punktów gdzie indziej. Dziękuję.
Proszę o zadawanie pytań.
Pytań brak, tak więc dziękuję za udział w konferencji.
Dziękuję.
Dziękuję, trenerze.